Dzień dobry.
Cześć.
Mogę zadać pytanie do Roberta Pasuta?
Jasne, dawaj.
Mam pytanie do Roberta. Cześć, Robert.
Cześć.
Na początku chciałem życzyć powodzenia w walce, bo ja chodzę do Alligatores i wiem, że Tazy nie ćwiczy za bardzo, nie?
No, dzięki.
Więc powodzenia.
No.
I mam do ciebie jedno pytanko, jak możesz mi odpowiedzieć.
Jezu, brzmi jak trochę jak Marcoń.
Jak Natan, nie? Trochę głos.
No, mów, mów.
No, jak to jest być takim ćpunem pierdolonym, że gdy wchodzisz do pokoju, kurwa, to odwracasz maskotki, aby oczami się na ciebie nie patrzyły? Jakie to uczucie ciekawości?
Już wam mówię, już wam mówię. I to jest, słuchajcie, dobra lekcja.
No.
Słuchajcie, jak coś bierzecie, to sprawdźcie, co bierzecie.
Ale co ty pierdolisz teraz? Dlaczego ty mówisz, żeby ludzie coś, kurwa, brali i sprawdzali? Dlaczego ty, kurwa, normalizujesz coś takiego?
No bo kurwa, a co ty debilu myślisz, że te pomyślą, o Marcoń napisał na Twitterze, żeby być czystym, to ja nie będę brał. Kurwa, arbitrze jebany moralności. Słuchaj, ludzie biorą...
Jakim arbitrze moralności, ty, kurwa, tępy ćpunie pierdolony? Powinno się mówić po prostu wprost.
O, jest...
Nawet jak, kurwa, jesteś ćpunem skończonym, to powinieneś gadać, żeby, kurwa, wcale tego nie brać, a nie żeby sprawdzać, co się bierze, kurwa.
No ty kurwo jebana, ale to tak nie działa.
Ale kurwa jebana, to mów sobie tak, kurwa, do swoich kolegów, kurwa, a nie do mnie.
Ale... Dobrze, Natanku, dobrze, Natanku.
No, z szacunkiem do szefa.
Jakbyś był... Dobrze, Cwelku. Słuchaj, Cwelku, to jest tak...
Cwelem jestem, ale również twoim szefem. Od tego zacznijmy.
Cwelu szefie, słuchaj, to jest tak, że jak ktoś chce się naćpać, to nie będzie myślał, co Pasut powiedział, co Marcoń powiedział.
O, lepiej.
I pierwszym punktem jest takim, nie bierz nic, ale jak ktoś już zdecyduje, kurwa, żeby coś wziąć, to ważne, żeby wiedział, co bierze, ile bierze, skąd bierze, jak się będzie po tym czuł.
To skąd polecasz w takim razie?
I
Poleć od razu Targówek, czy może, kurwa, na Burakowskiej? Gdzie lepiej ćpać?
no nie wiem, z tobą, no przecież ty też jebałeś na mazowieckie mefedron, więc raczej bym...
Nie, na Mazowieckiej nie waliłem nigdy w życiu mefedronu. W ogóle mefedronu nie waliłem nigdy.
To kokainę waliłeś.
Zdarzało się, po czym wyciągnąłem z tego wnioski, że nawet raz na jakiś czas, jak to robią właśnie twoi, kurwa, koledzy, bo oni ci powiem ci tak szczerze, jesteś takim, można powiedzieć, że ty mi uratowałeś trochę życie. Serio. I za to ci mogę szczerze podziękować, bo gdy na ciebie patrzę, to mam totalne odrzucenie od jakichkolwiek używek, alkoholu, dlatego od roku, kurwa, można powiedzieć w teorii się nawet nie napiłem ani razu, nie licząc, no nie, przez rok się raz tylko napiłem alkoholu i ci powiem, że jesteś po prostu moją inspiracją do tego, aby nie zrobić ze swojego organizmu i psychiki takiej samodestrukcji, jaką ty zrobiłeś. Bo jak sobie wyobrażam, że będę w...
Słuchaj,
Ile ty masz lat w ogóle? 30, a ile masz lat?
słuchaj, to jak ty żyjesz, nie? Bo ja jestem w internecie długo, widziałem dużo ludzi.
No.
To jak ty żyjesz, w jakiej kurwa, jakim ty kłamstwie gigantycznym żyjesz, co ty sprzedajesz ludziom, ty brałeś sterydy, ćpałeś, to jak teraz siebie okłamujesz i innych, jak ty w wieku 37 lat będziesz w takiej formie psychicznej, fizycznej jak ja, to będzie ale poczekaj, to będzie, poczekaj chwilę, to będzie jebany cud, stary, bo ty jesteś troszeczkę bardziej miękki ode mnie, zauważyłem, może troszkę bardziej taki czujący widownię.
No dobra. Ale mi szyszka bomby nie rozpisuje takiej, jak tobie.
On ma lepszą czutkę do widowni, ale jest bardziej miękki. Moim zdaniem internet z tego chłopca, którego teraz tak podziwiamy i się cieszymy, że on wyzywa się z tym, tamtym, On z niego gówno zrobi i tego chłopa nie będzie za paręnaście lat. Oczywiście ja nie życzę mu aż takiego scenariusza, ale jak będziesz w moim, jak będziesz w moim punkcie, w moim wieku, to będzie jakiś jebany cud, że tobie się udało, kurwa, utrzymać na powierzchni ziemi.
A czemu mnie nie będzie?
Przy tym jak 37.
A ile masz lat? O kurwa, ja pierdolę. Szczerze, wolałbym nie dożyć do 30 niż kurwa być taki jak ty w tym wieku.
I myślę, że mogą się twoje słowa spełnić.
Serio ci mówię. Moim marzeniem jest, abym nie dożył 30, jeżeli miałbym być taki jak ty.
Myślę, że się mogą spełnić w chuj twoje słowa, nie?
Słuchaj, ty dla mnie, szczerze, szczerze, tylko się nie obraź. Dla mnie jesteś kryptopedofilem.
Okej, co to znaczy, że krypto? Że ty... Ja wiem, co to znaczy, wiem.
Kryptopedofil taki, że legalnie...
To znaczy, że ty mówisz, że jestem pedofilem i robisz na tym zasięgi, a nie masz na to dowodów.
Nie. Nie. Daj mi dokończyć. Kryptopedofil to jest dla mnie coś takiego, że ty nie jesteś pedofilem według prawa. No bo mają tam 18 lat, 17, 16, jest to legalne.
Jakie 16, kurwa?
Ale... <laughs> No kurwa, sorry stary, ale ty myślisz, że jak powiesz dziewczynie na Mazowieckiej czy w klubie, ile masz lat? 18! To one mają 18, kurwa, ale nieważne.
Ale tobie chodzi o przeprowadzanie wywiadu, no to chyba, kurwa, jak...
Daj mi dokończyć, proszę. Chodzisz z tymi swoimi, kurwa, eskortkami, dziwkami, kurwa, cały czas, które...
Sam jesteś dziwką. Słuchaj, jak moje dziewczyny są dziwką, twoja dziewczyna też...
Moje dziewczyny, jebany Alfons, kurwa.
Twoja dziewczyna też jest dziwką!
A ile masz tych dziewczyn, kurwa? 10, 15, kurwa, agencję prowadzisz? Moje dziewczyny.
Jak moja dziewczyna jest dziwką, twoja dziewczyna jest dziwką.
Moje dziewczyny powiedziałeś.
Twoja dziewczyna też.
A ty masz dziewczyny? Jestem gejem, Robert. Od tego zacznijmy.
Gratulacje, kurwa, no.
Dziękuję. Moje dziewczyny, kurwa, to ile ty masz tych dziewczyn? Bo ja nie wiem, czy nawet ty jesteś w związku. Ja tylko wiem, że ty chodzisz, kurwa, z 4 czy tam 5 laskami, dymasz je nawzajem, a mówiąc, że jesteś kryptopedofilem, chodzi mi o to, że ty według prawa nie jesteś pedofilem, ale według ludzi normalnych jesteś pedofilem, ponieważ dla mnie 37-latek to nie jest 20-latek, który patrzy się za 15, 16-latkami, kurwa 17, bo te laski często wyglądają na trochę starsze, ale w głowie widać, że są młodsze.
Według Marconia jestem.
Tylko ty masz, kurwa, chłopie, jesteś w wieku, kurwa, prawie, w sumie, kurwa, mógłbyś być moim ojcem na upartego, chłopie.
No.
Mógłbyś być, kurwa, moim ojcem prawie. I ty, kurwa, patrzysz za dziewczynami, kurwa, które są młodsze ode mnie. Czy ty jesteś popierdolony, szczerze? Czy to jest normalne według ciebie?
Ja myślę, że to jest bardzo zdrowe. No, jeżeli są pełnoletnie, tak jak Jeżeli, może zamknij...
Tak. I kurwisz i ześmacasz, kurwa, akurat Polki w 90% to kurwy.
O, jeżeli...
Nie oszukujmy się, w 90% to są kurwy. No.
No właśnie, ty sobie budujesz wizerunek na obrzucaniu wszystkich kurwami i pedofilami,
Nie, stwierdzam fakt, Robert. 10% kobiet w Polsce moim zdaniem to są cuda, na które trzeba uważać, no ale wychodzisz na miasto w Warszawce, widzisz te kurwiszony na Mazowieckiej i w klubach i dla mnie to jest kurwa.
No to ty jesteś jebaną kurwą, bo to są normalne dziewczyny, co sobie Słuchaj, śmieciu,
No kurwa. Normalne dziewczyny, co idą w wieku, kurwa, 18 lat się uchlać i puścić w klubie, kurwa, ciągnąć mefedron z twojego fiuta, to są normalne dziewczyny, kurwa.
Jebany o tak, ja nie ćpam nigdy z nikim. Jebany śmieciu, se budujesz wizerunek, wpisał sobie Sigma w internecie, definicja Sigmy i sobie buduje wizerunek jebanego Sigmy.
Jak nie pan Już, kurwa, byłeś, kurwa, z Szymkiem i... Jak nie...
I między innymi, kurwa, obraża wszystkich, kurwa.
Między innymi kobiety wyzywa od kurew i tak dalej. Po co jakieś historie o jakimś ćpaniu?
Jeżeli kobieta się zachowuje jak kurwa, to jest dla mnie zwykłą kurwą. Chyba proste, nie?
Ale kim jest kurwa jebana kurwo?
Dla mnie kurwa to jest kobieta, która się nie szanuje, która ma powyżej 3 partnerów seksualnych, kurwa, nawet w starszym wieku i która idzie do klubu się puścić, kurwa, bo do klubu nie chodzi się, kurwa, tańczyć. Może, kurwa, w naiwniaki w to uwierzą, że moja dziewczyna idzie z koleżankami się wytańczyć. Ja pierdolę. Co to w ogóle, kurwa, jest? Kto wierzy w takie kłamstwa? A ty...
Czyli czekaj, ty swojej dziewczyny nie puszczasz do klubu.
Nie mam dziewczyny, jestem gejem, a jeżeli miałbym...
Nie pierdol, bo masz dziewczynę. No mów, no poprzednią zdradziłeś, nie udało się, a co jest z tą?
Masz dowody, że zdradziłem jakąś dziewczynę, bo ja nie byłem, kurwa, w związku przedtem, ty kurwa pajacu jebany.
Nigdy nie byłeś w związku, tak? Bo słyszałem, że byłeś, kurwa, w dwóch związkach już.
Nie byłem wtedy w związku, kiedy Boxdel powiedział, że zdradziłem dziewczynę. Nie byłem w żadnym związku.
A teraz masz dziewczynę, kłamco czy nie? Bo ja nie kłamię przynajmniej.
Jestem gejem, już powiedziałem w programie Clout.
Ale możesz być gejem i być w związku z dziewczyną.
Okej, mój chłopak nie chodzi do klubu. Mój chłopak nie pije alkoholu, nie chodzi do klubu, nie imprezuje, ponieważ znalazłem chłopaka, który ma do siebie szacunek.
Nie puszcz.
Od zawsze miał i ma. I był prawdziwy.
Albo się ciebie boi i jest twoim niewolnikiem, po prostu i podnóżkiem.
Ale dlaczego niewolnikiem? Słuchaj, stary, ja kiedy szukam sobie Okej, załóżmy, że jestem hetero.
No jak ty, kurwa, komuś zabraniasz dorosłemu gdzieś iść?
Dobra, słuchaj, załóżmy, że jestem hetero, okej? Jeżeli szukam partnerki, to ja, broń Boże, nie wchodzę w związek i potem nie daję zakazów. Broń Boże, ja po prostu szukam partnerki, która nie robi rzeczy, które mi nie odpowiadają.
Chuj, chcecie, to sobie siedźcie, grajcie w puzzle, ale to nie jest tak, że wy jesteście zajebiści, a wszyscy to kurwy.
Ale ja nie twierdzę, kurwa, że dla mnie każdy może robić, co chce. Dla mnie po prostu kobieta, która wychodzi na Mazowiecką się uchlać i puścić się, kurwa, w kiblu z kimś, bo przygoda, hej ho, idę się zeszmacić, haha, to dla mnie zwykła kurwa.
Wiesz co, jak znam te dziewczyny, to one mają tak wyjebane w ciebie, że możesz se gadać.
Ja pierdolę. Sram na to, kurwa, czy mają wyjebane, czy nie.
Słyszałyście dziewczyny?
Cieszy mnie to.
Wszyscy są kurwy, wszyscy i tyle.
Nie, 90%, 90% i dlatego szanujcie, kurwa, chłopaki, czy tam dziewczyny, 10% kurwa normalności w tym społeczeństwie, bo właśnie przez takich degeneratów jak Pasut to wszystko, kurwa, wymija.
Natan tak powiedział.
Gość, kurwa, na swojej popularności, stary jebany dziad, kurwa, szuka naiwnych lasek, z którymi robi, kurwa, wywiady, zeszmaca je, kurwa, totalnie.
A ty co, a ty jak swoją popularność wykorzystujesz, kurwa, bohaterze jebany, żeby zarabiać, kurwa,
Jebiąc takich zjebów jak ty, jak, kurwa, pseudoprawilniaki i magikali, kurwa.
no właśnie, kurwa, na wyzywaniu od cweli pedofilii, o obrażaniu dziewczyn, kurwa, wjeżdżaniu na rodzinę.
Nie, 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 powiedziałem, że jesteś kryptopedofilem.
Zajebiście, no to jest wykorzystywanie popularności.
Ale czekaj, wchodzę na...
Ty jesteś supermanem prawdziwym, kurwo jebana.
Nie, ja jestem Batmanem.
Sama mówisz, że zrobiłabyś wszystko dla pieniędzy. I to mówisz, kurwa, otwarcie.
Tak, nie wszystko, zrobiłbym bardzo dużo dla pieniędzy.
Przez chwilę cię poszanowałem. Mówię, jebana się przyznała. Ale po chuj dalej zgrywać bohatera po takich słowach. To przecież po takich słowach to już chuj, to już jest freak fighter, on jest freakiem, wiesz co chodzi?
Ale
I na chuj znowu tę pelerynkę. Jak można być frajerem i się tej kurwie łapać na ten numer? Ja nie wiem, jak na tę jego pelerynkę.
nie siedziałem w więzieniu, nie jestem frajerem.
Jak można być głupcem, który się łapie na te twoje numery, kurwo?
O, lepiej.
Dobra.
Ale jakie numery? Ja po prostu mówię to, co kurwa ludzie nie powiedzą wprost, kurwa. Ja mówię...
Nie, ty mówisz to, co się mówi w amerykańskim internecie, Sigma, Sigma, Sigma.
Nie oglądam amerykańskiego internetu, bo nie umiem angielskiego, cwelu. Od tego zacznijmy.
Jaki miałeś wizerunek... A nie mów tak brzydko. Jaki miałeś wizerunek przed tym, no?
Okej, cwelu. No jaki, kurwa? W chuju to mam, stary. Ja nie dbam o swój wizerunek, nie dbam o swój PR, kurwa.
Stary, przepraszałeś Fagatę, ty cipo miękka, no.
Stary, miałem jak przepraszałem Fagatę?
No przeprosiłeś ją, się obraziłem, bo się ją przepraszałeś.
To cofnij się, kurwa, właśnie to są właśnie...
Panowie, Natan,
Chłopie, kurwa, co ty pierdolisz, ćpunie pierdolony? I co, według ciebie...
O, ćpunie, ćpunie. Stary, ja sam mówię, że ćpam.
Dobra, przypierdol sobie, kurwa, jak wczoraj, to ci przejdzie, kurwa, bo waliłeś, kurwa, kreski.
O, zdenerwował się Natanek.
Nie, nie jestem zdenerwowany, ale wracając, kurwa, jeszcze powiem jedno, bo ty mówisz, że, kurwa, wyzywam rodzinę, bo co, bo magicznego, kurwa, matkę pocisnąłem, Gochę, Menelicy, Niedźwiedzicę od, kurwa, szlaufów, które, kurwa, uchlewa się i oddaje do bidula, kurwa, dziecko, które, kurwa, bije, kurwa, psa, które bije, kurwa, swojego męża, gdzie porzucają go, kurwa, na streamy, gdzie ubijają się na live'ach i srają spodnie, gdzie całuje się z synem matka. To jest, kurwa, kobieta, która zasługuje na szacunek według ciebie?
Słuchaj, chcę, żeby się
Powiedz szczerze, to jest kobieta, czy to jest kobieta, która zasługuje na szacunek według ciebie?
sprzedała ta gala, więc dałem mu to powiedzieć, wiem, że to jest dobre pod tym.
ja mam propozycję, żebyśmy nie rozmawiali akurat o osobach, których nie ma Natan. Natomiast ja na koniec, bo nie mają możliwości, a ja ci powiem dlaczego, dlatego, że nie mają możliwości, żeby odpowiedzieć.
Ale dlaczego, kurwa? Jakieś są znów blokady dymów, jak wtedy?
Ja mam do ciebie pytanie.
Okej, to szacun.
Ja mam do ciebie pytanie.
No.
Powiedziałeś, że jesteś gejem, bo to zależy jak od dnia.
Tak.
Zauważ,
Jestem pedałem dzisiaj.
pedałem jesteś. No dobra.
Tak.
Jaka jest szansa, żebyś był z kolejnym, za chwilę wchodzi tutaj Tazi w kolejnym panelu, jaka jest szansa, żebyście razem byli?
Tak, to jest ziom jak chuj.
Bo widziałem, że grzeje.
O, już się zwaflowali, kurwa, dwa zjeby.
Nie, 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 słuchaj, Tazy jest hetero, więc nawet go nie atakuję moimi podtekstami seksualnymi, ale jeżeli Tazy byłby gejem, to myślę, że stworzylibyśmy dobrą parę.
A to szansa jest, bo on tam lubi drzwi otwarte mieć.
Aha, dobre, dobre, dobre.
<laughs> Dobre, dobre, dobra, ty idź, kurwa, się wyzywać, kurwa, z Załęckim, kurwo.
Fajne, śmieszne. A to jest kurwa lepsze niż właśnie twoje siedzenie kurwa dla 7000 osób.
I Natan...
Chłopie, kurwa, ja zrobiłem lepsze zasięgi Załęckim zrobiłem niż kurwa Fame na Narodowym.
Dobra, wypierdalaj robić kanał freak, dobra. I zasięgi robić, kurwo, na kanale, na którym cię nie ma, kurwa, wypierdalaj.
Słuchaj, słuchaj, bo jeszcze jest ważna kwestia pupilku kurwa Andrzeja. Andrzej wyleciał z fejmu i powiedz, jak tam twoje waleczki? Na wypożyczenie musiałeś pójść, bo ci nie chcą kurwa fejmu?
O, ale na chuj ty, kurwa, na chuj ty naświetlasz kogoś, kto nie chce być naświetlany.
Ale co? Ale powiedz, czy byłeś pupilkiem Andrzeja, czy nie? Czy możesz potoczyć?
Tak, byłem, kurwa, jego pieskiem, chodziłem na smyczy i robiłem sztuczki, kurwo.
Brawo! W końcu Robert jest szczery z nami!
Ale ty nie rozumiesz, że ty jesteś pupilkiem wszystkich federacji, jesteś, oni cię teraz wycisną, stary, do zera, ty se zarobisz, a z mózgu będziesz miał gówno i jeszcze ci najebią na ulicy.
Brawo!
Tego też ci nie życzę, ale też...
Co? Najebią mi na ulicy?
Dobrze,
Myślę, że może się w końcu tak wydarzyć. Ja ci nie życzę
panowie,
Nie,
tego.
do brzegu, do brzegu, do
proszę!
Nie boisz się, co?
brzegu.
Taki jesteś odważny.
Nie, boję się, ja dlatego chodzę podpięty cały czas, wiesz, pod klamką.
Ty kurwa, pod klamką to ty klękasz przy drzwiach jak laskę rośką.
W kolana będę strzelał. Nie, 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 nie jestem twoją dziwką, jak te, które mieszkają z tobą.
Dobrze, Natan,
Twoja dziwka, ty też
Śmieciu.
musimy, Robert, musimy przechodzić do drugiego
masz dziwkę w domu.
Nie mieszkam, kurwa, z twoją rodziną, żebyś tak do mnie mówił.
panelu i tak troszkę przedłużyliśmy.
Twoja stara, tak.
20-30 minut, a jest 50.
Nie, twoja.
Pozdrawiam.
Będziecie mogli jeszcze porozmawiać nieraz. Dzięki za telefon, Natan.
Dzięki, jebać was, ćpuny.
Jebać cię, kurwo, kłamco.
Trzymaj się, na razie. No i elegancko, bardzo ci dziękuję. A
Aj, dobrze, cieszę się, że zadzwonił. Tego mi brakowało, kurwa.
chyba po wczoraj był niedosyt, nie?
Tak, szkoda tylko, że nie w twarz, ale i tak dziękuję temu cwelowi.
Ja zapraszam pewnie jakiś blok reklamowy.